A więc tak, widzowie, chciałbym wam dzisiaj pokazać moją najmocniejszą broń, a jest nią, no to, co trzymam w rączce. Spójrzcie tylko na to, tutaj są normalne metalowe drzwi, co nie? A ja po uderzeniu w nie, normalnie one się wysadzą, zresztą sami spójrzcie, co się z nimi stanie. Klikamy, a wy klikajcie łapeczkę w górę, o właśnie tutaj na dole wam się wyświetla, klikniemy razem. Ja kliknę w te drzwi i je wyważę, a wy klikniecie łapencję do góry i zostawicie lajkacza. Także klikamy na 3, 2, 1 i pum! Widzieliście, co się stało? Normalnie rozwaliłem te metalowe wielkie drzwi i mam je w ekwipunku. Mogę je przestawić. O, połóżmy sobie, poczekajcie, gdzie je możemy tu położyć? Tutaj sobie koło łóżeczka położymy. Niech nie będzie tutaj drzwi, może później je zmienię, nie wiem. Na razie mnie denerwują, więc niech tam zostaną. I wiecie, co wymyśliłem? Żeby pójść do moich sąsiadów, villagerów i im powywalać trochę drzwi. Co wy na to? Dobry pomysł czy niedobry pomysł? Ja myślę, że się zdenerwują i będzie to znakomity pomysł. Tych drzwi nie wyważam, bo to są moje, tylko je zamknę, żeby mi się nikt nie włamał i idziemy do sąsiadów. Ta la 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 la. O, widzę pierwszego sąsiada. Dobra, a gdzie on ma tutaj drzwi? Halo, halo, sąsiedzie, mam coś dla ciebie, chodź tutaj do mnie. Pum! Ej, czekajcie, bo zamknąłem drzwi i pum! No, tych drewnianych to musiałem normalnie na 3 strzały, a te metalowe od razu puściły. Dobra, tutaj też rozwalimy. Co tutaj jest? Ej, tu jakiś villager śpi. <laughs> Dobra, bo go obudzę. Te drzwi to se weź, sam se wstaw, ja ich nie potrzebuję, ale chwila, co to są za schody tutaj u góry i do góry prowadzące? I u góry mamy jakieś diamenty, wow, jakaś planeta diamentowa, a tam jaki kolor jest? Jestem zbyt daleko i nie widzę, może podejdę do nich, poczekajcie, już podchodzę, a dokąd te schody prowadzą? Jakieś takie czerwone, ej, i coś tutaj na dole jest, jacyś ochroniarze oraz villagerowie, którzy wjeżdżają tutaj do góry. Ej, co to jest? Poczekajcie, poczekajcie, ja sobie tutaj podejdę, to jest kolor, to jest dirtowy, tak, to jest jakaś ziemia, do ziemi bym nie chciał wlecieć, ale powiem wam, że do diamentowej z chęcią i tutaj jest aż taka kolejka, wow, a jacy ci villagerowie są w szoku. Dobra, 5 osób stoi, to może za nimi postoję i sobie wjadę zobaczyć, co my tam mamy. Pewnie jakaś kasa albo co, że taka kolejka. No nic tam innego nie pozostało jak czekać. Widzowie, w sumie jak czekamy już, to możecie zostawić jeszcze subskrybera, taki czerwony wam się tutaj na dole wyświetla. Super by było, jakbyście go nacisnęli, dobijamy 200 tysięcy, a na 200 tysięcy szykuje się dla was niespodzianka. No i fajnie, kliknijcie tą subskrypcję, a my dalej czekamy sobie w kolejce za tym zdziwionym villagerem. Nie wiem, ile to potrwa, także odezwę się do was, jak się ta kolejka trochę pomniejszy. I mamy ostatniego pana w kolejce, spójrzcie, czeka tutaj, aż tamten zjedzie i zauważyłem, że ci villagerowie coś im dają, 32 dolary. A to o to chodziło, dlatego oni dolary mu wyrzucają.
Ty ochroniarz, a wpuścisz mnie za darmo? Mogę za darmo tutaj wejść? Poczekajcie, czy on mi coś robi? Nie, odpycha mnie. Okej, dobra, to posłuchaj, zaraz przyjdę, idę po kasiorę, dobra? Jestem w kolejce, jak coś pilnuj mi kolejkę. Tutaj do dirtowego jest tylko jeden tutaj ustawiony, jeden już pojechał. Ciekawe, co w tym dirtowym jest, ale powiem wam, że bardziej to interesuje mnie ten diamentowy, bo ja chcę bogactwo! O tak, a my teraz wracamy się po kasiorę. Nie wiem, czy tyle będę miał, bo to kosztuje 32 dolary, a ostatnio bardzo, bardzo dużo wydałem w sklepie i nie wiem, czy będą jakieś drobne, czy nie będzie. No chociażby mniej mieć, no to by było super. Chodźmy tutaj i zobaczmy do mojego sejfu. Okej, mamy tutaj sejf, a w sejfie mamy kupę oraz jakieś rośliny. O nie, ej, kupy ja nie chcę. Kupą to ja nie zapłacę, on mnie wyśmieje przecież. A dobra, a sprawdźmy skrzyneczki. Tutaj w tej skrzyneczce, tutaj też jest kupa i wodorośla jakieś, a tutaj też jest kupa i wodorośla. No nie, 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 ja chcę pojechać tam na tą diamentową planetę. Ja chcę być bogaty. Dlaczego mi to zawsze pod górkę się robi? Poczekajcie, mam jeden sposób, właśnie, przypomniało mi się, mam skarbiec koło siebie, tylko tego skarbcu, poczekajcie, z przybliżenia wam pokażę. O, tam jest taki skarbiec i go pilnuje dwóch ochroniarzy, widzicie? Może tą maszynką moją ja bym ich rozwalił, co wy na to? Bym rozwalił i bym sobie pożyczył od nich 64 dolary, albo ile i tego tam mają. Chodźmy, podejdźmy do nich i zobaczmy, czy mogę ich jakoś rozwalić. Ups, wszedłem w laser jeszcze. Ej, albo to jest dobre, wezmę ich, popchnę, żeby za mną biegli i wejdą w te lasery, ich to rozwali, to by nie było wcale takie głupie. Dobra, podejdę do nich i nawalamy, a masz, o tak, dostaję strzała i drugi się na mnie rzucił, dobra, jednego pokonałem, jeszcze jeden został, a masz, wow, jak on mocno bije, ten ochroniarz jest naprawdę mocny, ale nie dałem radę, normalnie rozwaliłem go z hamera, elegancko. Dobra, drzwi też wyważyłem od razu i wchodzimy do tego sejfu, spójrzmy, czy to ok, mają kasiorę, wow, ile kasiory, dobra, tylko z jednego sejfu wyciągam kasiorę, tyle mi starczy. Idziemy teraz do villagera i mu zapłacić. Idziemy zobaczyć, czy ktoś mi w kolejkę nie wszedł, ale myślę, że nie, poczekajcie, nie ma kolejki, okej, już idę, już idę, już idę, już idę, jestem, jestem, panie, dawaj mi tutaj wózek, ja ci 32 dolary wyrzucam, proszę cię bardzo, poczekajcie, 32, to mi 32 też musi zostać, dobra, proszę bardzo, teraz mi tutaj kolejkę proszę wyrzucić i ja wjeżdżam do góry. O, superancko, wyrzucił mi tutaj wagonik, wskakujemy na wagonik i jedziemy, jedziemy do góry, ale superancko, zobaczcie, jak sobie śmigamy do góry, no trochę strach, wam powiem, że trochę wysoko, ale ja to się niczego nie boję, panie, jedziemy tutaj normalnie na full, na full, na full i wjeżdżamy w jakąś planetę diamentową, okej, no to dawaj, dawaj, wow, jaki zakręt ostry, okej. I wchodzimy tutaj przez drzwi, co my tutaj mamy? Jest jakiś golem diamentowy, wow, Ej, chyba mnie nie będzie chciał bić. Ile tutaj kościotrupów leży? O nie, o nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie! Żeby on mnie nie rozwalił, nawalamy go! A masz, a masz, padaj! Ło, ile mi życia zabrał! O nie, i padłem! No tego mogłem się domyśleć, że nie wygram z tym gorylem. Okej, klikam odrodzenie i pojawiłem się z powrotem w domku. Ej, nie mam takich broni, żeby go załatwić, żeby wejść tam jeszcze raz i go załatwić. Kasiorę co prawda mam i mógłbym, nie wiem, jeszcze raz tam wejść, ale nie wiem, no skoro z nim nie wygram, no to po co mam kasiorę marnować? Wiecie co, pójdę do tego dirtowego i zobaczę, co tam w tej planecie jest, także chodźmy tutaj szybciutko, szybciutko, idziemy, idziemy, idziemy. Ciekawe, czy tam w dirtowym coś jest. W sumie jakaś kolejka tam była, jeden villager tam stał w kolejce i dalej stoi, tak, dalej stoi. Dlaczego on stoi? Poczekajcie, odepchnę go i ja pojadę. Ja pojadę normalnie za tego ochroniarza. Ej, panie, panie, odejdź mi pan stąd. Raz, dwa. Ja teraz tutaj wskakuję i jadę. Muszę go jakoś ominąć, tego villagera. Panie, panie, widzę, że ten tu gość stoi odwrócony plecami, więc on nie jest zainteresowany. Ile ty chcesz dolarów? A $1, okej, no to proszę bardzo, dwa. Weź mnie przepuść przed kolejkę. Proszę, proszę, ochroniarzu. O, kasę dostał. Dobra, no to teraz daj mi wagonik, proszę, i ja tam wjeżdżam, patrzę, co jest w tej kuli ziemskiej. Tam, o, tam, dirtowej. O, dobra, dzięki, wyrzucił mi tutaj, wskakujemy i jedziemy na górę. Jedziemy, juhu! Ale fajowo! Dobra, tutaj jest tak samo wysoko. Jestem ciekaw, co na tej planecie będzie, chociaż ona jest dirtowa, ale wiecie, ona może być lepsza czasem od diamentowej, tego nie wiemy, co nie? Także wjeżdżamy sobie, wjeżdżamy, wjeżdżamy, podjeżdżamy, okej, i jesteśmy przy drzwiach. Niestety się zblokowaliśmy, ale gdzie mnie tu teleportowało? Ej, jakieś pomieszczenie, jakiś potwór! O nie, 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 zostaw mnie! Oddal się, oddal się, ja już stąd wychodzę! Ja, ile on miał mocy! Ej, pokonał mnie na hita normalnie! Rozwalił mnie jak chciał! O nie, dobra, sklikam respawn i co? I jestem z powrotem w domku. Jest jakaś dziwna sytuacja ogólnie, ale no nie dałem rady ani do jednej, ani do drugiej planety wejść i sprawdzić, co tam jest, bo tam są jacyś dwóch potworów. No i nie dam rady. Tam widzicie, dalej jest ta kolejka i będę musiał iść do sąsiada któregoś i pożyczyć jakąś broń i wtedy ich rozwalę, wejdę i sprawdzę, co tam jest. Co wy na to, widzowie? Dobry pomysł czy niedobry pomysł? Idziemy do jakiegoś sąsiada i weźmiemy od niego broń. To będzie fantastyczny pomysł, zobaczycie, że nam się uda, ale chwileczkę, chwileczkę, tutaj jakieś kule, tego wcześniej tutaj nie widziałem. Co to tutaj robi? Wow! Jak to w ogóle wygląda? Ej, jest jakieś emeraldy, jest jakieś złoto, diamenty oraz dirt. Wow! Ej, podejdźmy, tam ktoś stoi żółty. Dobra, tam jakiś sprzedawca, czy o co chodzi? Jakieś tabliczki są? Poczekajcie, podejdę pod niego. Ja w sumie kasę jakąś mam, 16 dolarów.
Aha, za wejście tam 16 dolarów, ale jak ja tam wejdę? Przecież ja tak wysoko nie doskoczę. Dzień dobry, panie sprzedawco. Ej, ty, chłopie, witam, witam. 32 dolary za diamentowy, wow. Ej, ale tam widziałem szmaragdowy na końcu. Słuchaj, słuchaj, ja bym chciał wejść do jednego, do tego dirtowego to ja nie chcę wchodzić, bo to jakieś słabe. Panie, panie, weź mi tutaj sprzedaj o do tego szmaragdowego. Ja chcę zobaczyć, co w tym szmaragdowym planecie, czy co to jest w ogóle, co to jest. No, chodź tutaj, chodź tutaj, ile to kosztuje? Tutaj mamy 8 dolarów. O, spoko, spoko cena. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Proszę bardzo, panie villagerze, proszę podnieść. I jak ja mam tam wejść, pan mi powie. O, enderperełki on ma. Dobrze, dobra, już wiem, jak tam wchodzić, tylko muszę tam dorzucić, a jest bardzo wysoko. Także trzymajcie kciuki za mnie, widzowie, ja rzucam na 3, 2, 1 i siup, dobra, rzuciłem i jestem, wow, ale mi się udało, poczekajcie, na krawędzi, czy wy to widzicie? Ja tutaj byłem normalnie na krawędzi, ale mi się udało. Dobra, mamy jakąś skrzynkę, pomieszczenie jest puste, nic w niej nie ma, ale jest skrzynka na środku i co w tej skrzyneczce? Ile my tutaj mamy szmaragdów? Ej, to się opłacało, to się opłacało. Dobra, zabieram to wszystko. Siup, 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 ale jestem bogaty. La, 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 la. Szkoda, że z takami to nie było. Mamy 27 szmaragdów. Dobra, wychodzimy stąd, mamy enderperełkę, więc przez nią zejdziemy, bo jakbyśmy spadli, to nic dobrego by się nie stało. Dobra, rzucamy koło tego villagera i idziemy do niego. Siup, dobra, pojawiłem się do niego. Dzień dobry, panie, fajnie było, dobra, elegancko. Teraz ja bym chciał do tego złotego. Ile pan za to ceni? 16. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 15, 16. Proszę bardzo. Teraz mi proszę enderperełki. O, dziękuję bardzo, wyrzucił mi enderperełki. Dwa, okej, to teraz musimy tam dorzucić, tylko muszę się skupić. 3, 2, 1 i będę rzucał na... Dobra, teraz już, już, już i dobra, ej, to gdzieś poleciało i jestem, tak, od razu w tym. Ale celnie rzuciłem, widzowie, to nie jest tak łatwo, jakby się wydawało, co nie? I mamy tutaj też puste pomieszczenie i na środku skrzyneczkę, czyżby tu było złoto? Mamy sztabki złota, no i super, bardzo się cieszę, zabieram je wszystkie, one mi się przydadzą, wiecie? Później je sprzedam, wymienię za kasiorę, będę miał jeszcze więcej kasy. Dobra, zabieramy sobie tutaj, elegancko, wychodzimy, teraz idziemy do diamentowej. W diamentowej jestem najbardziej ciekawy, co tam może być. Okej, tu musimy teraz zejść. Gdzie jest ten villager? Tam jest diamentowa, więc się teleportuję tam. Villagerze, villagerze, chodź tu, bo ja bym chciał jeszcze jedno kupić od ciebie. Poczekaj, ile to kosztuje? 32 dolary. Okej, proszę cię bardzo, wyrzucam 32 dolary, dawaj mi dwie enderperełki i tam wchodzę, a do tej tutaj jakiejś Poczekajcie, ziemnej nie wchodzę, co? Ile to kosztuje? $1, nie, szkoda, szkoda, $1 na takie coś. Ja ziemi nie chcę, ja ziemi nie potrzebuję. Dobra, dawaj mi dwie ender perełki, ja wchodzę do tego diamentowego, wyrzucaj mi, o dzięki bardzo, fajny sprzedawca, nie ma cen żadnych wygórowanych jak zwykle. I dobra, teraz co? Dorzucamy tam, więc skupmy się, 3, 2, 1 i siop, rzuciłem, dobra, ej, wleciało, wleciało, super, super, super i jestem, pojawiłem się w diamentowym, ale elegancko, tutaj będę miał diamenciki, jest skrzynka, o, wyciągam diamenciki, ale mam diamencików, widzowie, spójrzcie na to, jak jestem zadowolony, ale fajnie, za tyle kasy, tyle diamentów, nigdy w życiu by mi nikt tego nie dał. Dobra, mamy teraz po 27 sztuk wszystkiego, czyli diamentów, szmaragdów oraz złota. Mam chęć do tego dirtowego wejść, ale wiecie co, ten $1 to jest za dużo! Wow, wow, ale widzieliście, jak uratowałem sytuację? Enderperełkę zrzuciłem w połowie. Dobra, wiecie co? Ja do tego to raczej nie wchodzę. Dla mnie ten $1 na to to jest za dużo. To jest cena wygórowana jakaś pół dolara, to i może bym się zdecydował. Ale co tam, dirt jest, czy o co chodzi? Czekajcie, bo tu koło mnie ktoś przechodził. Wow, jakiś chłop, ej, on będzie chciał kupować do czegoś, czyżby do tego? Czy może do tego? Ale bym się śmiał, jakby poszedł do tego, co on by tam ziemię miał, czy co? O co chodzi? Poczekajcie, ile mu... Nie, ej, idzie do tego, przyszedł do tego, dostał enderperełki od sprzedawczyka. Okej, i wrzucił enderperełkę, wow, ej, zniknął, wyparował normalnie. Jestem ciekaw, co tam będzie. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych, nie wiem, bogactwa, tylko przyjdzie z normalnym dirtem, co? Widzowie, jak myślicie? Bo się zdenerwuje normalnie. No patrzymy, patrzymy. Niech wyjdzie gościu tutaj normalnie i się go normalnie zapytam, co on dostał, jaki wybuch, co tam się wydarzyło? Wow, co on dostał? Ile diamentów, ile złota, ile tego wszystkiego, co, jak, ja chciałem tam iść! Nie, nie, oddawaj mi to, oddawaj! Widzowie, on się teraz rozrzuca, zobaczcie, on dał $1 i mu tyle wszystkiego wypadło, zobaczcie, dalej mu wypada to złoto, co tam się dzieje, jeszcze dwie skrzynki tam są. O nie, o nie, dlaczego mnie tylko to spotyka? Ja tu najdroższe kupowałem, on najtańsze i zyskał najwięcej. No co za chłop, zobaczcie, jaki zadowolony idzie do lasu. No co za... Już mi się nie opłaca tam wchodzić normalnie, bo wszystko pewnie wziął. Na razie, na razie, ale jesteś, wiesz, ale jesteś. Dobra, ja idę od tego sprzedawczyka, bo on jakiś dziwny jest. Widzowie, słuchajcie, wbijcie na mój drugi kanał, zobaczcie, co tam nagrywam. Również możecie wbić na mojego Instagramka, tam za niedługo pojawi się zdjęcie moje z prawdziwego życia, także jeżeli tylko chcesz zobaczyć moją twarz, to wbijaj normalnie na Instagramka, zaobserwuj. A ten odcineczek już się będzie kończył, także co, na razie, cześć! Do następnego odcinka, czyli do jutra!